W samym centrum Otwocka, przy ulicy Czaplickiego 7, stoi budynek, który pamięta niemal 100 lat historii miasta. Dawna willa Racówka. Powstała w 1928 roku jako dom prywatny. Kilka lat później jej eleganckie wnętrza zamieniły się w sale sądowe. Od 1936 roku działał tu Sąd Grodzki dla Otwocka. W czasie wojny budynek służył okupantom, a w 1945 roku mieścił więzienie, w którym przebywał Bolesław Piasecki. Po wojnie funkcjonował tu sąd powiatowy, a potem szereg instytucji, od spółdzielni lekarskiej przez biuro projektów, aż po Ligę Obrony Kraju. W latach 80. willa zyskała nowe życie. W dobudowanym skrzydle otwarto przedszkole miejskie, które działa do dziś. Aktualnie Racówka jest wpisana do rejestru zabytków i uważana za jedną z pereł szlaku willi otwockich. Choć plany utworzenia tutaj filii Instytutu Dmowskiego upadły, miasto zapowiada rewitalizację budynku, by zachować jego przedwojenny urok i bogatą historię. Za kawę dziękuję Ewie, Marcinowi i Filipowi. A ty, jeżeli też chcesz mnie wesprzeć, to link masz w moim bio lub komentarzu, bo to była Ciekawsza strona miasta.